Koale są na skraju wyginięcia i nie bez powodu. Oto mózg świni, a oto mózg koali. Jego gładka struktura sprawia, że nie potrafią myśleć logicznie. Jeśli podasz im liść, mogą go nawet nie zjeść. Nie rozumieją, że to jedzenie, jeśli nie jest na drzewie. Zamknięte w pomieszczeniu pełnym liści eukaliptusa, mogłyby umrzeć z głodu. Koale nie walczą o przetrwanie. Po prostu siedzą i żują trujące liście. Często są odurzone toksynami, dlatego wyglądają na oszołomione. Śpią około dwudziestu godzin dziennie, a resztę czasu spędzają na jedzeniu, odurzaniu się i spadaniu z drzew. Ich codzienność wygląda tak. Jedzą trujące liście, zatruwają się, śpią, budzą się i zaczynają od nowa. Czy wiedziałeś, że ich odciski palców są niemal identyczne jak ludzkie? W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku australijska policja prowadziła śledztwo w sprawie napadu, a wszystko przez odciski palców należące do koali.